Strefa talentu. Jan Nowakowski, komuś coś pomyliło.
Ja mam.
To tam nikogo jeszcze nie ma na dole chyba, nie?
Wiem.
Strefa bez talentu. Teraz się zgadza.
Pozdrawiam Sabinkę.
Dzisiaj badamy masę ciała, zawartość tkanki.
Mięśnie w górę.
Jesteś zadowolony z wyniku?
Tłuszczowa w dół.
Wychodzi na to, że wszystko
8,5 tkanki to zajebiście.
8,5 tkanki wyszło.
Wow.
I don't understand any, but I know I'm 33 years old.
Po co my to robimy?
Jestem zadowolony bardzo, naprawdę.
Tak? Zrobiłeś dobrą pracę. Cieszę się.
Dobra robota, dobra robota, chłopaki.
Brawo. W badaniach tłuszczu będziemy badać refleks. O 9 jest zawsze najlepszy. Widać po oczach Jonesa, że to jest to. Gdzie tam takie niebieskie światełka? Tararara. A siatkarz będzie się badał.
Przygotować się.
Jestem gotowy do ścinki.
3, 2, 1. Czerwony start.
Nie wiem, co to oznacza. Ale na tych światełkach nie wiem, 33.
Okej.
I think this vegan diet doesn't work.
Obviously.
Dawaj, byku.
O, on jest ten dobry.
Ale on jest dynamiczny.
Na maksa. Patrz, głową w sufit zaraz da. Szczerze mówiąc, to był najbardziej zmarnowany poranek w tym miesiącu i prawdopodobnie poprzednim.
Ja pierdzielę.
Bardzo słabe śniadanie. Nie robione przeze mnie, tylko przez catering. Zmarnowana półtorej godziny życia tutaj. Ale po południu trening, może tam zrobimy coś pożytecznego. Życie na krawędzi. Trening według tego zegarka 4:30.
Życie w Katowicach.
Będziemy 24. Jak dzisiaj się nic nie układa, to nic się nie układa. Kubica, dawaj ile masz. Zdążymy.
Mam jeszcze stary 6 minut. Na live.
Dawaj, Robert!
Hopki są poustawiane, więc no niewiele się to zmieni.
Teraz bokiem, bokiem. Trzymaj się.
W komentarzach chcieliście zobaczyć coś z treningów i tak się składa, że na ochotnika zgłosił się jeden z naszych fizjoterapeutów, Kuba. Złapał za kamerę i to jest to, co mu na razie wyszło. No okej, próbował. Część winy biorę na siebie, bo dałem mu do tego zły obiektyw, ten do vlogowania, którego używam też teraz. Następnym razem będzie lepiej. Trzymamy za niego kciuki. Zapomniały woły, jak cielętami były, proszę bardzo, loża szyderców. Ale starają się. Stop zwolnieniom z WF-u. <laughs> Fiki na WF-ie już jest od 35 lat.
Chciałem zgłosić brak stroju.
Ja dzisiaj poproszę o. Ktoś chciał wyżej skakać, to ten tutaj zrobił swoją platformę. Ja jej osobiście nie polecam, ale może ktoś lubi. <laughs> A tak na serio, to na jego przygotowaniu czuję się naprawdę bardzo dobrze. Także jeśli uprawiacie sport, który wymaga skoczności typu siatkówka, koszykówka, sprawdźcie to. Piotr Karlik.
Tak?
Puściło chyba. Tak niestety wygląda awaria.
Tak. Tak wygląda wydłużanie nogi.
Czemu masz taką minę, Janek?
Bo mi fizjo robi dobrze.
Ostatnio w tym swoim vlogu mówił, że oni się napracowali, to teraz my musimy. Ale ten chyba dzisiaj będzie cierpiał, co?
Już nigdy więcej tak nie powiem.
I to mi się podoba. A tobie jak się podoba, Grzegorz?
Nie wiem, dołożyć tam?
Dołóż, ja bym tam dołożył do pieca troszeczkę.
A? Widać, że Kuba się rozkręca. Esencja dobrego fizjoterapeuty. Najpierw przemasuje, pomoże, a później odwiezie do domu.
A teraz odwiezie do domu. A rachunek mam wystawić, czy ten? Czy się jakoś dogadamy?
Myślę, że się dogadamy. Następnym razem ja cię przemasuję.
O, to ja bym prosił plecki.
Dobra.
Lędźwia bym prosił, bo mnie bardzo bolą.
No to zaczynamy, nie?
Coś mi się wydaje, że dzisiaj wyjazd odwołany.
Dobra, jeszcze raz.
No ty no, leci muzyka, kurwa.
Nagrywamy hymn. Brawo panowie.
Pięknie mi wyśpiewałeś.
Załatwione.
Dzięki trenerze za trening dzisiaj. Hali Olsztyn nie dał.
Musisz się nauczyć obsługiwać ten telefon z hymnem.
Hali Olsztyn nam dzisiaj nie dał, więc trenowaliśmy u siebie na Szopienicach. Teraz wsiadamy w autobus i cały dzień podróży. Poranny trening przetrwaliśmy. No i teraz proszę, przyjemności, same przyjemności.
Jest nagroda.
<laughs> Jest nagroda.
Pan siatkarz kameruje.
<laughs> Pan siatkarz stoi pod słońce, jeszcze nic nie widać.
A to nie jego.
<laughs> Jest!
On tylko trzyma.
Pierwsze spóźnienie na wyjazd. Dzień dobry, 50. <laughs>
Pizza.
Główny sponsor tej drużyny?
Oklaski prosimy.
Tak?
<laughs> Jest, 50.
Tylko Tomasz był lepszy.
Dzień dobry. Nie wiem, jak wam najlepiej to przedstawić, ale tak właśnie próbujemy sobie wyjechać na rozruch. Tutaj jest...
Nic nie widać.
Tu jest bardzo blisko. Tam to ledwo co działa. Wjechali, nie potrafią wyjechać. A Buchu się spóźnił i to się nie zmienia. Mówię, kierowca 50.
Kierowca 50? Szuka kluczku.
Manual, daj go na luz i jedziemy do tyłu.
Dawaj go, przestawimy go. No, to widmo.
No jasne, że go można popchnąć.
Ty
<laughs> Proszę bardzo, kierowcy przestawiają. Klasa. Dziękuję. Pozamiatane, samochód w innym miejscu. <laughs> Chyba przyszedł właściciel. <laughs> Panie, wstawiliście mi samochód? Szkoda, że się nie da mikrofonem albo obiektywem przekazać zapachu tej hali, bo jest <laughs> naprawdę wyjątkowy. Tysiące przepoconych krzesełek przez ostatnie 148 lat, które istnieje ta hala w Olsztynie. Dobrze. Zobaczymy, czy będzie dzisiaj dla nas szczęśliwa. Ciężko się tu gra, ale Jones poprowadzi tą batalię dzisiaj tak, jak powinien. Nie, Jones?
Razem z tobą, byku.
Dobra. <laughs> Trenowanie o 11 jest zdecydowanie lepsze od trenowania o 9 w Bełchatowie. <laughs> Ale wszyscy mamy dobre humory. Miejmy nadzieję, że pozwoli to opędzlować Olsztyn.
Można iść, panie operatorze? Quentin Tarantino.
Jeśli trener pozwoli.
Trzyma jeszcze ujęcie jakieś. Nie wiem, jak tam scenariusz przewiduje.
Jeśli... Myślę, że możemy kończyć.
Mieszam w kotle.
Co?
W tym momencie miały być cieszynki, miał być materiał z meczu, miało być ładnie, miło i przyjemnie. Ale to wszystko być miało, ale przegrywamy w Olsztynie 3-2. Tak jak mówiłem wcześniej, to jest bardzo trudne miejsce do grania, trudny rywal wymagający. My zagraliśmy bardzo słabo. Jak widać, atmosfera w trakcie tygodnia, przed meczem nie wystarczy. Dobra atmosfera to nie wszystko. Ale nie możemy skończyć na smutno. W końcu przegrywając 2-0 urwaliśmy im jeszcze punkt, a w całym materiale nie było żadnego zwolnionego tempa. Także zobaczcie, co się będzie działo dalej. Aha! Smells vegan. <laughs>
<laughs> But the good type of vegan smell.
Yeah, that's true. Not like you. <laughs> Po przyjeździe z Olsztyna nasz dzień z Dustinem nie był zbyt produktywny. Ja ściąłem włosy, on generalnie nie robił nic przez cały dzień. Stwierdziliśmy, że przyjedziemy obejrzeć, przede wszystkim spróbować wegańskich specjałów. Dzisiaj w Katowicach jest właśnie jakaś taka pewnego rodzaju wystawa różnych produktów wegańskich. Będziemy próbować. Pachnie ładnie.
This is vegan cheese?
Widziałem to ostatnio u Andrzeja.
Oh. What do you make it out of? Is it cashews or?
Ciekawe, jak to smakuje.
Ooh. What is this?
Nie smakuje jak parmezan, ale ma konsystencję parmezanu.
Weird, I really don't like normal cheese, but I like vegan cheese. <laughs> It's funny how that works.
Yeah. Yes. But you are not alone. There are two people like that.
Yeah.
Yeah.
Przepraszam wszystkich, którzy będą oglądać to głodni. Jak widać na tym vlogu, nie da się bez jedzenia.
This is amazing. Are you kidding me?
Haha. Lux dopa.
Zajebiście.
Pierożki.
Na terenach wschodnich przed I wojną światową od Wisły na wschód nazywał się ten teren Galicja. I tam była kultura wschodnia.
Aha.
I robiono pierogi z ziemniakami, z cebulką i z serem białym. I nazwali je ruskimi pierogami. No i taka tradycja jest w Polsce, że to są ruskie pierogi.
Teraz wszystko jest jasne. No tak. Haha. Słodkie? Nie słodkie. Będziemy się zamieniać. 1-0 dla nas. Wegańskie burgery. To będzie nasza druga pozycja zaraz po pierogach. Take everything.
What do you recommend? <laughs>
Pad Thai for sure and
Okay.
Obowiązkowo kawa musi być zagrana.
A, jest kawa i kawa. Bierzemy to. Round two. <laughs> Ojej. Ale to wygląda pysznie.
Najlepsze Rzeszu.
<laughs> Wow. Trzeci odcinek vloga dobiega końca. Bardzo dziękuję za łapki w górę i za komentarze pod poprzednimi. Mam nadzieję, że ten się podobał. Następny prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.